W jaki sposób powstaje piorun? We wnętrzu chmur burzowych znajdują się miliardy kropelek wody, drobinki lodu, wieją silne wiatry. W wyniku tych wiatrów to wszystko, te kropelki wody, drobinki lodu ocierają się o siebie. Dodatkowo to, że te drobinki lodu są wynoszone do góry, w, w stronę góry chmury, powoduje, że oddają one elektrody cząsteczkom wody. W ten sposób góra chmury staje się powoli elektrododatnia. To, to tarcie się tłumaczy, dlaczego pioruny występują również w przypadku chmur popiołów, gazów powstających przy pożarach lasów czy przy wybuchach wulkanów. Tam również ma co trzeć o siebie i może dojść do tych piorunów. Skąd ten lód w tych chmurach? Oczywiście sięgają one wysokością bardzo wysoko, plus te bardzo szybkie, bardzo silne wiatry, to wszystko powoduje, że ta temperatura w chmurach może spaść nawet do minus dziesięciu, minus dwudziestu stopni. Gdy ta różnica potencjałów stanie się wystarczająco duża, może dojść do wyładowania pilotującego, tego pierwszego, który niejako przygotowuje miejsce do tego właściwego uderzenia. U góry chmury, tam gdzie ta chmura jest ujemnie naładowana, dochodzi do, rozpoczyna się wyładowanie. Te naładowane cząstki ruszają w stronę Ziemi. Ziemia jest dodatnie doładowana. W czasie tego powietrze zostaje zjonizowane. Dzięki temu ten opór, na jaki, ten opór elektryczny, na jaki natrafia ładunek, ulega zmniejszeniu. I to wszystko może, do tego wszystkiego może dojść. Trwa to od dziesięciu do stu milisekund. To wyładowanie może mieć kilka odnóg, ale nie wszystkie docierają do Ziemi. No jak możemy zaobserwować, jeśli widzieliśmy kiedyś na zdjęciu, czy też na żywo, to w czasie uderzenia piorunu to wszystko się tak rozgałęzia. Ale oczywiście nie wszystkie z tych uderzeń trafiają w Ziemię. Gdy to ujemne wyładowanie zbliża się do powierzchni Ziemi, od tej ziemi wychodzi dodatni odpowiednik, pochodzący najczęściej czy to od drzew, czy to od jakichś wysokich budynków, wysokich miejsc. Dlatego tak często powtarza się, żeby nie chronić się pod wysokimi drzewami. Jeśli jesteśmy na otwartej przestrzeni, należy się położyć. Po prostu, żeby ten dodatni ładunek nie był albo nad naszą głową, czyli nad, od drzewa nie pochodził, pod którym stoimy, no żeby nie być porażonym.
Wówczas, kiedy te ładunki, impulsy się połączą, powstaje kanał o średnicy do pięciu centymetrów. Gdy dojdzie do tego połączenia się, dochodzi do uderzenia głównego. Prąd porusza się naprawdę z dużą prędkością. W czasie tego impulsu głównego około dziesięć tysięcy kilometrów na sekundę, to wyładowanie pilotujące to jest trzydzieści tysięcy kilometrów na sekundę. Ten impuls trwa do kilkuset milionowych sekundy, czyli czas niewyobrażalnie szybki. Zdarza się, że po tym impulsie pochodzącym z chmury, oczywiście po impulsie pilotującym następuje to właściwe wyładowanie i to uderzenie tego mocnego prądu. Ale niekiedy po tym impulsie pochodzącym z chmury następuje impuls tak jakby zwrotny. Po prostu ten impuls dodatni od Ziemi porusza się w stronę chmury. Co trzeci piorun uderza w więcej niż jedno miejsce. Prąd ma natężenie w przypadku piorunów do stu pięćdziesięciu, do stu pięćdziesięciu kiloamperów, przeważnie trzydzieści pięćdziesiąt. Różnica potencjałów natomiast wynosi od dziesięciu do stu milionów volt. Oczywiście wiele z mm, tego, co powiedziałem, jest w kwestii, w fazie domysłów. Nie wiemy do końca, w jaki sposób rozpoczyna się to wyładowanie pilotujące, co powoduje, że te ujemnie doładowane cząstki zaczynają kierować się w stronę Ziemi. Niektórzy twierdzą, że są to cząstki pochodzące z kosmosu, które niejako inicjują ten ładunek, żeby zaczął on się poruszać w stronę Ziemi. Porusza się on skokowo o trzydzieści pięćdziesiąt metrów i kiedy już jest właśnie blisko tej Ziemi, no to z dodatnio doładowanej Ziemi wychodzi mu na przeciw dodatni ładunek, kanał się otwiera, wychodzi impuls główny, no i dochodzi do uderzenia piorunu. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że było w miarę mm, prosto. Dziękuję, zapraszam ponownie.